Dzień dobry, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. I dzisiaj nagrywam dla Was film z propozycji jednej osoby, mianowicie Mai. I macie tutaj Instagrama podanego. Pomysł na film był naprawdę super, spodobał mi się i od razu wiedziałam, że muszę zapisać sobie wszystko, żeby nagrać, więc pospisywałam sobie wszystko i witam Was w filmie, gdzie opowiem o książkach z BookToka, które przeczytałam i powiem szczerze, czy jest warto. Na wstępie mówię, że to są wszystkie moje opinie, nie sugerujcie się moimi opiniami za bardzo i też yy, nie róbcie żadnych dram, że yy, ja przeczytałam tą książkę i myślę o niej to, a wy przeczytaliście tą książkę i myślicie o niej kompletnie co innego. I teraz trzeba zrobić wielką dramę, bo ja powiedziałam coś źle, powiedziałam coś niedobrego na tą książkę, a to są tylko moje opinie, więc darujcie sobie z takimi komentarzami. Postaram się nie mówić wam żadnych spoilerów na temat danych książek, ale tak staram, postaram się w dwóch, trzech zdaniach coś opowiedzieć o tych książkach, tak naprawdę krótko i może wyjdzie jakiś fajny film z tego. Będziecie mieli okładki tutaj wyświetlane, ja wam wkleję je przy montażu, e, ponieważ mam niektóre te książki, ale nie chcę ich wyciągać, bo są na przykład poukrywane gdzieś na półkach, gdzieś w kartonach, w szafkach, e, więc zrobiłabym wielki <laughs> bałagan tylko wyciągając wszystkie te książki. Dlatego nie chcę ich wyciągać, będziecie mieli wklejone okładki. Pierwszą książką na start jest It Ends With Us od Colleen Hoover. I tutaj macie właśnie okładkę wyświetloną. I ja dałam tej książce dwie gwiazdki. Nie dotknęła mnie ta książka aż tak bardzo jak yy, inne osoby. Wiadomo, sam pomysł na książkę naprawdę mi się podobał. Pomysł Lily na kwiaciarnię, ale nie powiem wam go, bo nie chcę yy, spoilerować wam za bardzo. A już pewnie wiecie, że Lily ma, kwia- ma kwiaciarnię. Ona chyba się Lily nazywała, tak mi się <laughs> wydaje. Dobra, ale mniejsza z tym. Właśnie ten pomysł mi się podobał. Było kilka scen takich, myślę, że chwytających za serce, ale w sumie teraz jak sobie przypominam, to była jedna tylko taka, a nie odnotowałam It Ends With Us, a w sumie powinnam, bo te wszystkie złości myślę, myślę, że wylałabym właśnie na tą książkę. Nie za bardzo mi się podobała ta książka. Wiadomo, dwie gwiazdki to nie jest za dużo, ale myślę, że taka książka na odmurzenie, jak chcemy się ponudzić, to, to właśnie bym wybrała tą książkę. W sensie, ja naprawdę po opiniach z TikToka myślałam, że e, właśnie myślałam, że dotknie mnie ta książka, że no co, coś się po prostu stanie ze mną po przeczytaniu tej książki, a praktycznie nic się nie stało, ja się tylko wynudziłam w trakcie czytania tej książki. Nie sądzę, żebym sięgnęła po drugą część tego. Nie jest to mój typ książek i pisania książek. W sensie ja kocham ro-, romanse, kocham i takie bardziej spicy książki kocham, ale czułam po prostu, że to nie jest dla mnie, że to nie jest mój vibe. No ale cóż, tyle autorki, średnio mi się podoba. Eee, no tu mi się książka wydłużała, nie wiem czemu, mimo że ja przeczytałam ją w jeden dzień, więc nie wiem czemu mi się wydłużała. A dwa czy trzy lata, trzy lata temu, albo nawet i cztery, e, czytałam November Nine i było w miarę git. Na tamte czasy mi się to podobało. Dalej mamy książkę, która może wywołać trochę, trochę takiego, nie wiem, temat rozmowy, wielki temat rozmowy, ponieważ mamy Start a Fire od Katarzyny Barlińskiej, od Herytiery Pizgacz. I w tym momencie miałam D N F. Ja nie skończyłam tej książki. Czytałam pierwszą część, odnoszę się tylko do pierwszej części jakby co, bo reszty nie czytałam, więc się nie wypowiem na resztę książek, których nie czytałam. Tak samo jak przy Colleen Hoover, nie lubiłam, nie polubiłam się z It Ends With Us, ale nie wypowiadam się na y, temat innych książek, ponieważ ich nie czytałam. Ja pierwszą część czytałam, jak to było modne na Wattpadzie, bo to jest typowa Wattpadówka, ja to czuję, ja to czułam, jak zaczynałam czytać w papierowej wersji i po prostu to zostawiłam. Yy, przeczytałam pierwszą część do połowy i mi się podobało, więc kupiłam wtedy właśnie yy, papierową wersję tej książki i już mi się nie podobało. E, Po pierwsze, za długie rozdziały. Ja jestem osobą, która lubi pięcio-dziesięciostronicowe rozdziały, a nie czterdziesto-pięćdziesięcio i w ogóle na całą książkę. To nie jest dla mnie, to nie jestem typowo ja. Po drugie, mam, mam takie wrażenie, że było dużo błędów od wydawnictwa i w ogóle od korekty, że tej korekty w ogóle nie było. No ale no cóż, ta książka ujrzała światło dzienne i no ja jestem zdania, jestem w grupie tych osób, co myślą właśnie, że ta książka powinna zostać na Wattpadzie, bo jednak to jest typowo Wattpadówka i trzy czwarte właśnie tych rozdziałów i tej książki w ogóle nie powinno być w papierze.
no powinna być poskracana ta książka i w ogóle te rozdziały. No ale dalszej części nie czy-, dalszej tej części książki nie czytałam ani na Wattpadzie, ani w papierze. A na Wattpadzie w miarę mi się podobała ta książka, więc powinna tam zostać. Jakby tam została, ja bym przeczytała do końca, naprawdę. Przeczytałabym do końca wszystkie części. Ale no, nie będę się już dalej wypowiadać na ten temat. Dalej mamy Fourth Wing od Rebeki Yarros e, i tej książce dałam pięć gwiazdek. Czytałam ją rok temu w styczniu i naprawdę mi się podobało. To jest jedno z lepszych romantazy, jaką czytałam, jak nie najlepszych, bo za bardzo nie czytam romantazy, ale chyba zacznę, bo <laughs> naprawdę teraz wychodzą ciekawe romantazy. E, różne wydawnictwa mają swoje własne romantazy też, e, nie zagraniczne, tylko polskie. E, I na przykład mam też pierwszą część Dworów, e, którą do połowy przeczytałam, więc drugą połowę powinnam przeczytać też. Ale Fourth Wing opowiada o dziewczynie, która chce pokazać środowisku, że jest lepsza i między innymi swojej siostrze i matce, że jest lepsza, że też umie się dostać do, e, do tej szkoły, co oni tam chodzili, żeby się wyszkolić na jeźdźca i tak dalej. No i mamy kogoś takiego tam jak Xaden Riorson. On chyba tak się nazywał. I Xaden to jest moja miłość. Naprawdę kocham Xadena. Um, Xaden naprawdę jest e, na początku... Na początku ich relacja jest taka enemies to lovers, mam wrażenie, ale później się to zmienia i zmienia i zmienia, ale musicie to przeczytać, żeby się dowiedzieć dokładnie, o co chodziło. Nie chcę wam dawać spoilerów, ale warto ją przeczytać. Naprawdę warto przeczytać. Jedna z lepszych książek, które przeczytałam w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, więc naprawdę ja wam z całego serca polecam Fourth Wing i ja zaczynam czytać Iron Flame, więc myślę, że niedługo też gdzieś się pojawi recenzja Iron Flame. Dalej mam Punk pięćdziesiąt siedem od Penelope Douglas. I Punk pięćdziesiąt siedem jest akurat książką, która otrzymała ode mnie pięć gwiazdek. No, jesteśmy teraz przy książkach, które chyba e, dostane, dostały właśnie pięć gwiazdek ode mnie. No, tak jak teraz patrzę, to są książki, które pięć gwiazdek ode mnie dostały. I Punk pięćdziesiąt siedem jest pierwszą książką, którą przeczytałam od wydawnictwa Niezwykłego i pierwszą taką, mogę powiedzieć, że poważniejszą książką, bo no wiecie, spicy książka jednak, to jest taka, mogę powiedzieć, że spicy młodzieżówka, no coś takiego, e, połączone z jednym fragmentem kryminalistyki, e, po tym, co robi główna bohaterka w szkole, więc e, Taka książka pomieszana, można <laughs> powiedzieć. I naprawdę ta, ta książka skradła moje serce. Będąc w Londynie rok temu w lutym, ja kupiłam sobie angielską wersję tej książki i kupiłam sobie też później zwykłą polską wersję, żeby ją zaadnotować w całości, bo ja czytałam ją trzy razy <laughs> już, czy cztery nawet. I czytałam ją za pierwszym razem na moim czytniku e-booków, na moim inkbooku. Później czytałam ją w papierze, żeby zaznaczać fragmenty. Po angielsku kawałek ją czytałam i teraz przy adnotowaniu całej części, całej książki em, też ją czytam, więc yy, no widać, że to moja ulubiona książka. I godzinę czy dwie godziny temu przed nagrywaniem filmu zamówiłam specjalne wydanie ilustrowane Panku pięćdziesiąt siedem. Więc widać, która książka jest moja ulubiona. Mam po prostu sentyment do tej książki i tak zostanie. No i też będzie chyba taką moją komfort książką, do której, do której będę wracać. Dalej mamy serię, która też skradła moje serce, czyli Devil's Night od Penelope Douglas. Ym, I tu zdecydowanie jest najlepsza część dla mnie, według mnie pierwsza i trzecia, czyli związaną z Michaelem Christem i z Demonem Torrance'em yy, i z głównymi bohaterkami tam, Erika Fane i Winter. Podoba mi się, że każda część właśnie opowiada o innym jeźdźcu, no bo to jest seria jeźdźców yy, z miasta jednego. Yy, Z jednego miasta jest to grupa znajomych, no i no w sumie większość, co bym nie powiedziała teraz o tej książce, to są spoilery, więc nie będę wam ich mówić, no ale myślę, że warto. Mi się spodobało, dałam pięć gwiazdek, każda część ode mnie dostała pięć gwiazdek, każda część jest ode mnie od deski do deski zaadnotowana, mają strasznie dużo znaczników, więc no to coś musi znaczyć, a ja kocham tą książkę, naprawdę uwielbiam tą serię, te wszystkie książki z tej serii, więc naprawdę też mam sentyment do tych książek, bo to jest taka pierwsza wielka seria, którą czytałam i tu pomijam <laughs> Harry'ego Pottera oczywiście, ale taka pierwsza wielka, poważniejsza seria, jaką przeczytałam, więc też ma sentyment ode mnie i kocham Devil's Night. Następna książka i ostatnia od Penelope Douglas, o której chcę powiedzieć, o której chcę się wypowiedzieć, to jest Credence. Myślę, że większość osób zna Credence z BookToka i dam pięć gwiazdek.
No ja jestem typem osoby, której się podobają takie książki, no. I ona też ma bardzo dużo adnotacji w sobie, więc to mówi samo za siebie, że naprawdę polubiłam się z tą książką. Byłam zawiedziona końcówką bardzo, bo wiadomo, ja jestem w teamie wujka. Ci, co czytali, no to wiedzą. Ci, co będą czytali, to dowiedzą się po przeczytaniu tej książki. Ale jednak kiedy wszystko się już ładnie rozkręciło, wszystko się zepsuło. I jestem, dalej jestem zawiedziona tym. Mimo że czytałam tą książkę dwa lata temu, ja jestem dalej zawiedziona, jak to się skończyło. Dalej mamy książkę Między wierszami od Izabeli Nowaczyk. Dobrze przeczytam? Mam nadzieję, że dobrze przeczytam. I dałam tutaj jedną gwiazdkę. Sięgnęłam po tą książkę, myśląc, że dotknie mnie bardzo, tak jak osoby mówiły na BookToku, i że zrani mnie ta książka, że bardzo ją wezmę do siebie. A prawda jest taka, że wynudziłam się na tej książce bardzo. Przeczytałam ją w jeden dzień i żałowałam, że w ogóle zaczynałam tą książkę i nie jest w ogóle zaadnotowana, więc myślę, że ją sprzedam, bo nie chcę jej trzymać takiej książki, która mi się nie spodobała. Ma na początku te ostrzeżenia, które są poruszane w książce i rzeczywiście te fragmenty, te sytuacje są w książce poruszane, ale one nie, nie, nie trafiły po prostu we mnie, więc jak ktoś chce przeczytać między wierszami, to zapraszam Was na mój Vinted. Macie tutaj podaną nazwę i może uda Wam się kupić. Jeżeli zdecyduję się, żeby sprzedać, to polujcie, może uda Wam się kupić. Dalej mamy For Sure Not You od Weroniki Jancerowicz. Od Weroniki Jancerowicz różnie ma, również mam Mój kumpel jest dziewczyną, ale nie czytałam jeszcze. Znaczniki są przygotowane do tej książki, ale nie przeczytałam jeszcze. I w sumie For Sure Not You ja dałam D N F-a, <laughs> ponieważ zaczęłam inną książkę czytać, a jak skończyłam tamtą książkę, to zapomniałam, że w ogóle... Yy, no zapomniałam o tym, że w ogóle zaczęłam For Sure Not You i tak sobie leży cały czas na szafce. Ale początek powiem Wam, że mi się podobał. Myślę, myślę, że to nie będzie książka, która mnie dotknie bardzo, a też wiele osób właśnie mówi, że do, dotknęła yy, ta książka bardzo, ale ja myślę po prostu, że się polubię z tą książką, ze stylem pisania autorki i ja myślę, że ja wrócę do czytania tej książki i że może to też zmotywuje mnie, żeby przeczytać Kumpelka. Eee, więc może się uda. Może wrócę do tego. No ale tak mówię krótko, że chyba będzie warto ją czytać, bo się polubiłam z głównymi bohaterami, z początkiem się polubiłam.
Ale więcej się wypowiem, myślę, że jak skończę tą książkę. No ale skoro ją zaczęłam, a jest bardzo znana na TikToku, to chciałam coś pokrótce o niej powiedzieć. O samym początku może. No ale myślę, że ja się polubię z tą książką. Dalej mamy kolejną książkę, która bardzo triggeruje. Tu jest już ostrzeżenie, że plus dwadzieścia jeden. No ale ja ją czytałam, jak miałam ile? piętnaście lat? No. Czytałam ją, jak miałam piętnaście lat. I dałam pięć gwiazdek. Nie pytajcie. Ale naprawdę, to jest książka, która opowiada typowo o psychopacie i stalkerze. Ja przeczytam sobie z telefonu, bo nie pamiętam. I że wiadomo, nie chciałabym przeżyć to, co opisywała autorka i co przeżyła główna bohaterka w związku właśnie z tym psychopatą i stalkerem i tak dalej. Um, ale jako książka, to prawdę mówiąc, to jest jedno wielkie nieporozumienie, ponieważ pokochałam tą historię i pokochałam to, że każda książka od tej autorki H D Carlton, chyba dobrze przeczytam, ma jedno wielkie powiązanie. To jest jedno wielkie uniwersum, tak jak przy książkach Asi Balickiej. Każda książka jest ze sobą powiązana, wszyscy bohaterowie są ze sobą powiązani czymś, więc mi się to naprawdę podoba. Mam dwie książki nowe kupione na targach od tej autorki, więc myślę, że na pewno przeczytam. Dalej mamy Hellish Heat od Weroniki Ploty. Ja czytałam tą książkę w styczniu tamtego roku i dałam cztery gwiazdki. Ale prawdę mówiąc, ja nic nie pamiętam z tej książki. Nie pamiętam, co ja przeżywałam w trakcie tego, ale wiem, że jest bardzo zaadnotowana ta książka. Może przeczytam ją kiedyś drugi raz, ale teraz jak widzę jakieś TikToki związane z tą książką, jakieś posty, recenzje i tak dalej, to nie wydaje mi się, że ta książka by dostała ode mnie cztery gwiazdki. Wydaje mi się, żeby dostała <laughs> nawet nie więcej niż dwie gwiazdki. Dalej mam Known from Snow. Jest to przedostatnia książka, o jakiej się wypowiem tutaj na filmiku. I Known from Snow od Weli Szulwińskiej, mam nadzieję, że dobrze przeczytałam, dostała ode mnie wielkiego D N F-a. W tej książce jest zdecydowanie za dużo przekleństw. W sensie początek jeszcze okej, w miarę się tam wolno rozwija to i tak dalej. Ale ona ma dużo przekleństw w sobie. I Też mam wrażenie, że ta korekta nie jest jakoś idealnie zrobiona. W ogóle to nie była książka w moich klimatach. Ja się w ogóle nie zaprzyjaźniłam z tą książką. Nie powiedziałam sobie, hej, jestem Hania, hej, jestem Known from Snow. W ogóle nie, to nie jest... To nie jest w moim stylu. Jeszcze specjalnie czuła, przeczytałam, czytałam ją, przepraszam, bo ja jej nie przeczytałam. Ja ją czytałam w grudniu, żeby poczuć ten vibe zimy, bo wiecie, Known from Snow, no to wiadomo, znani ze śniegu. E, no to chciałam poczuć ten vibe prawdziwy tej książki, że wiecie, tutaj śnieg, tu zima, tu grudzień, tu święta zaraz, chciałam ją tak przeczytać, ale nie. Ja się nie polubiłam z tą książką. I ta książka nie ko- kompletnie nie wbiła w moje klimaty. Ostatnimi książkami, o jakich się wypowiem w tym filmiku, jest to całe wielkie uniwersum książek Asi Balickiej. Asia Balicka skrywa w moim sercu chyba najwięcej miejsca, ponieważ to są książki, które ja uwielbiam, które ja kocham czytać, do których wracam. E, mamy Poemat Letniej Tęsknoty, który kocham, naprawdę kocham. Tak samo Red Lies, kocham. Korepetytor, Prokurator, e, e, Dylogia Związanych, e, Reguły Pożądania. No kocham te książki. To jest jedno wielkie uniwersum. Naprawdę, każdy z każdym jest powiązany ze sobą po prostu. Wszystko jest tak idealnie dopracowane. Wiecie, Asia Balicka się stara. No, to po prostu jest coś cudownego. Ja kocham te książki i chyba nie ma nic lepszego od książek Asi Balickiej i Penelope Douglas razem wzięty. Każda książka ode mnie dostała pięć gwiazdek. No i co więcej mówić. To jest autorka. To jest anioł, nie autorka. To jest anioł. Naprawdę. Przecudowne książki. Kocham te książki całym swoim sercem i one zostaną w moim sercu na naprawdę długo. Jeżeli kiedyś zostanie wydana angielska wersja Korepetytora, ja jestem pierwszą osobą, która to kupuje. Kocham. Po prostu kocham. Ja wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Że nie zanudziłam was tym swoim opowiadaniem i krzyczeniem i tak dalej. Ehm, macie moje podlinkowane book, y, bookmedia w opisie, więc zapraszam was na nie i teraz tutaj też macie nazwy. Jeżeli macie jakieś pomysły na różne filmy związane z książkami albo jakieś vlogi może, to piszcie w komentarzach oczywiście. Nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu mojego kanału, daniu łapki w górę i miłego komentarza, bo to naprawdę mi pomaga. E, wspiera mnie to bardzo i wiem, że lubicie oglądać moje filmy. No i co? Do zobaczenia w następnym filmie. Pa, pa!